Dobra, kolejny odcinek Let's Play z Gothic trzy. Pogadam sobie znowu z tym Sanfordem.
To ty opiekujesz się magazynem?
Byłoby pytanie. I nie jest to łatwa robota. Kiedy wszystko idzie gładko, nikogo nie interesuje moja praca. Jeśli jednak cokolwiek się zapodzieje... Niektóre problemy.
Niech żyje Okara.
<laughs>
Draniu, gdzieżeś to usłyszał? Gadaj się nie wtrącaj.
Współpracuję z buntownikami.
Współpracuję z buntownikami.
Skąd wiedziałeś, że cię nie zabiję natychmiast po usłyszeniu hasła?
Nie wiedziałem.
Masz szczęście, stary.
Powiedz mi coś więcej o Okarze.
Okara to główny obóz buntowników w krainach centralnych. Koniecznie muszę się skontaktować z Rolandem, przywódcą Okary. Niestety nie mogę się stąd ruszyć, ale ty możesz. Zaniesiesz Rolandowi wiadomość?
No ba.
No, dawaj. Zaniosę ją do Okary.
Dobrze, oto ona.
Od...
Dobra, teraz dwa dość nudne questy. Trzeba znaleźć pszenicę i mleko dla tego kolesia.
A... A...
Kiedy nastąpi atak buntowników.
To zależy od... Dlaczego? Co?
Dobra, muszę zbierać po prostu reputację w Monterze, o to chodzi. Jeszcze wezmę z tego drugiego niewolnika.
Jeśli chcesz kupować ode mnie broń lub...
Eee, nie chce mi się jakoś specjalnie.
Tak właśnie.
Chodź tu.
Znów pracujesz dla Soboty.
I dobrze. Dobrze.
Dobrze. Oczywiście nas nie puści tak po prostu. O, chyba że tak.
Schowaj to.
<laughs> W przeciwnym wypadku musiałbym z nim walczyć, okej. Nawet nie wiedziałem przed chwilą to ten. Powiedziałbym, że znajomy z Gothica dwójki czy tam jedynki.
Niewolnik Toreka znowu pracuje dla ciebie.
Doskonale, przybyszu. Wiedziałem, że można na ciebie liczyć. Natychmiast otrzymasz nagrodę.
Dziękuję. Teraz udam się na farmę, ale najpierw pójdę jeszcze do Bradley'a. Kolesia, który jest zarządcą niewolników.
A, nowy człowiek.
Niech żyje Okara.
Tak, jasne. I twój mały pieseczek.
<laughs> Rozumiem.
Co tu robisz?
Nadzoruję niewolników, ale w tych fatalnych warunkach to żadna frajda, wierz mi. Ciągle coś się dzieje. W cholerę z tym wszystkim. Chcę tylko trochę spokoju.
Co sądzisz o Mariku?
Hmm, czy ja wiem, ale uważam, że wie, co robi.
Okej.
Potrzebujesz pomocy?
Te wygłodzone postacie niczym się od siebie nie... Przestałem się w tym... Przyjrzyj się chłopcom trochę bliżej.
Z...
Dobrze. Jak?
Ups. Chyba słyszałem wyciąganie broni przez orków. Nie, na szczęście nie, ale... Jeszcze są ci... Nie, bo jest spokojna muzyka. Przez okno nic nie widać podejrzanego. Można spadać.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Była mi potrzebna ta lista, która tam jest do późniejszego zadania. Okej, teraz znajdziemy drugi ognisty puchar.
O, rany. Mam nadzieję, że nie...
Co byś powiedział na krótką przerwę?
Człowieku.
Dobrze.
Znalazłem tu... Oddam ci go.
Hmm, mówisz, że znalazłeś puchar.
A skąd mam wiedzieć?
Możesz sobie zrobić przerwę.
Dziękuję, przyjacielu.
Zaczekaj.
A, miłego...
Dzięki. Jeszcze ten.
Kiedy wreszcie przybędzie po... Ja tu o...
Co mi dasz, jeśli cię stąd zabiorę?
Ależ ja nic nie mam.
To twój szczęśliwy dzień.
To twój szczęśliwy dzień.
Dziękuję, przyjacielu.
Opowiedz mi o swoim nadzorcy, Bradleyu.
Bradley załat... Każdy niewolnik chce się wyrwać na... Bradley ma listę. Jeśli ten przeklęty wieprz... Ka...
Rozumiem.
Okej, właśnie znalazłem tą, tą listę, musiałem mu zabrać. Teraz mogę iść na farmę. Ale po drodze jeszcze zagadam z Marikiem,
Wszystko.
który chodzi w kółko i sam nie wie, co chce zrobić. Co do najemników jeszcze to.
Bradley wykorzystuje niewolników.
Wiem. Bradley przekazuje mi to złoto.
A jesteś pewien, że całe złoto trafia do ciebie?
Nie, nie jestem.
Znalazłem zdrajcę wśród twoich ludzi. Nie, tego lepiej mu nie mówić na razie.
Tu masz listę niewolników Bradley'a.
Hmm. Wygląda na to, że wszystko w porządku. Więc Bradley jednak jest uczciwy. Proszę, za twój trud. Lepiej jak najszybciej zwróć tę listę Bradleyowi.
Hmm. O rany.
Masz jakiś problem? <laughs>
Ciebie to nie obchodzi.
Dobra, prędzej czy później do Bradley'a będę musiał iść, to mogę iść równie dobrze później. Teraz pójdę na tą farmę.
I tak, jest tu do zrobienia jedno zadanie. Zabijanie wszystkich krów. To jest zadanie dla buntowników. Później je zrobię przy okazji. Najpierw wyzbieram beczki z mlekiem.
Jeśli on będzie Skradasz się jak jakiś złodziej.
Cicho tam być.
Wątpię.
Skradam się, żeby szybciej zbierać beczki z mlekiem. Przeszkadza ci?
Pomyślę.
Pogadam z tym tutaj ziomalem.
Co o tym myślisz, mistrzu areny?
Mamy problem.
To twoja zagroda?
Jestem tu szefem. Pilnuję, żeby w zagrodzie wszystko działało jak należy.
Szukam pracy.
Świetnie. Moi ludzie są zbyt głupi. Ostatnio w okolicy pojawiło się stado wygłodniałych wilków.
To to, w którym był miecz yy, tego kolesia Węzela. Zająłem się wilkami.
Zająłem się wilkami.
Więc mogę się już przestać martwić?
Na to wygląda.
Nareszcie trochę spokoju. Oto twoja nagroda.
Dzięki. Jak widać, nieźle można się tutaj obłowić, jeśli chodzi o doświadczenie i o kasę. Teraz trzeba jeszcze wysłać dwóch niewolników do kopania.
Wątpię, czy praca na farmie wcale nie jest taka zła. Szczególnie jak sobie pomyślę o tych biedakach na wykopaliskach.
Aha, to chyba muszę najpierw jeszcze pogadać z Bradleyem.
Pewnego dnia zawsze się skończy.
To wilczy raczej.
Czarny Rhobar.
Jesteś porz...
Nie wiem, o czym mówisz.
Nie chcemy tu awantur. Mamy.
Jasne.
Żartujesz sobie.
Podbijanie chyba zacznę właśnie od tej farmy, to jest najsłabszy punkt.
Wątpię, czy masz rację.
Teraz tak, idę pogadać z Bradleyem. Przy okazji jeszcze pójdę do Sanforda, oddać mu to mleko.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Oto twoje mleko.
Jesteś naprawdę dobry.
Wiem.
W takim razie...
Okej. Teraz do Bradley'a. Oddam mu listę i jeszcze o tych niewolników się zapytam. Zapytowywuję się.
Zająłem się niewolnikami.
Widzę. Ja zrobiłbym to inaczej. Póki co w naszym obozie potrzebujemy jak najszybciej nowych robotników. Idź powiedzieć Denisowi z zagrody za miastem, że ma mi przysłać nowych ludzi.
Okej, właśnie o to chodziło.
Oto twoja lista niewolników.
Co? Co to ma znaczyć?
<laughs>
Grzebałeś w moich rzeczach.
No co?
Powinienem cię żywcem obedrzeć ze skóry.
Lepiej zajmij się tym osobiście.
Masz z powrotem swoją listę.
Nie próbuj tego ponownie.
Niektóre rzeczy.
Okej, okej. Wracamy na farmę. Jeszcze trzeba będzie zrobić pszenicę, ale to już jest trochę dłuższe zadanie.
Kiedyśmy nie mieli dość problemów.
W międzyczasie chciałem podziękować pewnemu użytkownikowi YouTube'a o niku PureXMetin za to, że zrobił taki jakby filmik promujący mój kanał i kanał jakiegoś swojego kolegi.
Yy, dziękuję za to. Wiem, zdaję sobie sprawę, że może nie obejrzy tego zbyt dużo ludzi, ale liczy się też trud, jaki włożył, żeby zrobić taki filmik, a to się dla mnie też liczy, więc dzięki. I przy okazji się cieszę, że podobają się moje filmy. Kurde, krowa mi ucieka. No i uciekła, będę musiał czekać, aż wróci. Dobra, teraz idę tych niewolników załatwić.
Tylko tego nam trzeba.
Okej, tu jest.
Bradley potrzebuje nowych niewolników.
No dobrze, wiesz kogo chcesz. Powiedz Bradleyowi, że nie powinien tak katować swoich niewolników. Do niczego się nie nadają.
Mhm, okej. Jak widać, mamy sześćdziesiąt punktów w monterze. Jeszcze piętnaście i będę mógł sobie wejść do tego ich szefa.
Jeżeli on by tak cały czas, to nigdy do niczego nie... Jesteś potrzebny na wykopaliskach w mieście.
Nie chcę tego słyszeć. Ra...
Dość tego, jazda mi stąd.
Dość tego.
Tak, tak.
Dobra, ty też, frajerze.
Od dziś znów będziesz pracować w mieście.
O, nie, proszę.
Jazda na wy...
Dobra, to...
No, spadać.
Nie wierzę ani jedno słowo.
Ktoś morduje naszych ludzi, wiesz coś o tym? O nie, kurde, to było mi niepotrzebne.
Stop!
No właśnie dlatego.
Nie chcemy tu a...
O, git. W takim wypadku. Okej, trzeba iść znowu pogadać z Bradleyem. Takie bieganie w kółko. Na szczęście nie jest to zbyt daleko. Tu jest.
Jakby to było takie łatwe.
Niewolnik Leon znów pracuje w świątyni.
Dobrze.
Kolejne dwa punkty, jeszcze jedne dwa punkty.
Denis...
Cokolwiek.
I kolejne cztery punkty.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie
Jeszcze tylko siedem punktów i będę mógł w końcu do tej Montery wejść. Znaczy się nie do Montery, w sensie, że zamku, tylko do tego jakby górnego miasta. Po drodze zabiję sobie krowę.
Natychmiast przestań!
Ups. <laughs> Można się było tego spodziewać.
Natychmiast przestań!
<laughs> Dobra, dobra. Może zapomną. Okej, tutaj są buntownicy. Trzeba z nimi pogadać, tylko żeby nie zauważyli tam nikogo. Okej.
Nie jesteś może przypadkiem jednym z najemników, co?
Co?
Pewnie nie. Inaczej już byś mnie zabił.
Kim jesteś?
Nazywam się Mason. Zagroda jest otoczona przez moich ludzi. Czekamy tylko na sygnał do ataku.
Otoczona?
My bu-
Dobra, dobra.
A kto ma wam dać sygnał?
Mamy w...
Kim jest wasz szpieg?
Pom...
Jakie zwierzęta?
Tu...
Tłuste krówka w zagrodzie.
Jeśli wydaje ci się, że łatwo jest zabić tyle krów, te sukinsyny pilnują ich lepiej niż własnych mieszków.
No cóż.
Zajmę się krowami z zagrody.
Zaj...
Tylko mi pouciekały z tej farmy i nie wiem, gdzie teraz są. No jeszcze nie wróciły, jak widać.
Więc jednak cię
Dobra, dobra, nie tragizować mi tam.
Ani krok dalej.
No bo co?
Hej, przestań!
<laughs> Zarzynanie biednych zwierząt. Dobra. Prędzej czy później i tak będę ich zabijał, więc nie bardzo mnie oni obchodzą. Będę sobie po prostu ich omijał i tyle. Paczka broni, o.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
A może jestem? Dobra, na tym skończę nagrywanie tego odcinka. Zapraszam już niedługo na kolejny.